Siema widzowie! W dzisiejszym odcinku jestem razem z Ernestem i Igorem. Jesteśmy wybrani na straszno i będziemy recenzjować jedzenie z top najbardziej strasznych filmów. Także lecimy z pierwszą rundą.
Ja nie jestem ubrany. <laughs>
Także mamy już jedzenie przed sobą.
O, jedzenie, jedzenie!
Nie!
Ej, ej, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Widzowie, generalnie mamy tutaj jedzenie z top horrorów i zobaczymy, co potwory tak naprawdę jedzą, bądź czym się kojarzą. Będziemy zgadywali w każdej rundzie, kto ma jakie jedzenie. Temu, komu się uda zgadnąć potwora, dostaje punkt. Także panowie, lecimy. To co, po kolei wszyscy naraz? Trzy, cztery...
Po kolei wszyscy naraz.
Po kolei wszyscy naraz. Trzy, cztery. O!
Uuu.
Łatwo, łatwo.
Dobra, te dwa wiem od razu, od razu instant, ale
Łatwo, tak.
Ej, czekajcie, okej.
to?
Ja chyba wiem, co to jest.
Mam...
Czy to, ej, ja chyba też wiem, co to jest. Czy to, to jest chyba catnap. Catnap.
Znaczy, nie, poczekaj, ale to on ma zgadnąć, to on ma zgadnąć!
O kurna, no czemu im zaspoilerowałeś, no?
Znaczy, widzowie, no ja mam...
Co jest?
O, patrz!
Wow.
Patrzcie, no ja mam chyba najprostsze to jedzenie, to jest Huggy Wuggy.
To jest Huggy Wuggy, no zdecydowanie.
Huggy Wuggy.
A co to jest?
Mmm!
Jak,
To są
Poka, mogę...
jak?
ciasteczka Huggy Wuggy, macie po jednym.
Poka.
Patrzcie na to.
Mmm.
Mega dobre, to jest jakaś...
Dobre gusto ma Huggy Wuggy, no.
Mhm.
Mmm.
Mm-hmm. Dobra, czy to był Huggy Wuggy?
Ja... O kurczę, chyba nie wpadłbym na to serio, nie?
Ja ty wiesz, że musisz to zjeść, żeby dostać punkt.
Mhm. Zaraz masz pół punkta tylko za mleko.
No stary, to musisz zrobić w ten sposób.
Jednego chrupeczka chociaż, jednego.
Ja nie piję mleka, a i tak to zrobię.
Co jest?
Jak widzicie, Wiktor dzisiaj faktycznie go coś opętało. Jak? Jedzenie dla kota. <laughs>
Nie wiem...
Wiktor, to jest najstraszniejszy horror, jaki widziałem.
No, no.
Nie wiem, jak Catnap może to jeść, ale ja sobie w masie pomyślę.
W sensie, jakby w tym momencie ja przestałem być klaunem.
<laughs>
<laughs> Tylko Wiktor przejął tą rolę, no.
No,
No, niech makijaż was nie zmyli.
Ej, dobra, chłopaki, ale co to jest to?
no. Freddy Krueger.
Ja wiem, co to jest.
Ja to miałem zgadnąć, no.
Half-Life, stary.
Nie, w sensie też mi się wydawało, że to jest ten Freddy Krueger z tymi, co ma to takie ręce, co nie, jako nożyce.
Half-Life.
I on tak, on...
Ale to nie jest to, bo ja, ja wiem, co to jest.
Tak? Co to jest?
A co to jest? Nie możesz mi powiedzieć.
Nie mogę ci powiedzieć.
Dobra, najgorsze jest to, że to wcale nie pachnie świeżo. To pachnie, jakby to leżało z trzy dni, ale ja to oczywiście spróbuję.
O.
<laughs> Co jest? Oni surowe mięcho jedzą.
Nie, dobre. To ciężko to odgryźć.
Nie no, ogólnie w miarę git jest to, nie? Zwykłe surowe mięso. Tylko że trochę po prostu stęchłe.
Dobra, a co mówisz, że co to jest?
No myślę, że to jest Freddy Krueger.
Był to Freddy Krueger?
Nawet nie wiem, nawet nie wiem, co to jest.
No ten z piły gość. To jest ten gość z piły.
A.
I to jest to, że on odcina ludziom ręce, nie?
Mhm.
Zaczynaj teraz ty.
Okej, dobra, zobaczmy. Oh man!
Co to jest?
Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Czarny makaron.
No.
A dobre chociaż to jest?
Mhm. Mm.
Ej, to smakuje jak makaron, który był taki właśnie z domieszką czarnego. I jest ostry.
Dobra, co to może być? Tylko jedną mam teorię.
To jest jakiś mózg czyjś? To jest jakiś gry z jakiegoś filmu?
Nie. Ja obstawiam, nie, nie do końca to może pasować, ale myślę, że to może być dla Wednesday, bo ona ma wszystko czarne.
No.
O, ej, dobre, dobry strzał,
Plus
Czy, czy to jest
no,
jeden!
dla Wednesday?
no.
Wow!
Dobre! Ej,
Zajebiście.
Ej, ja
w ogóle na to nie wpadłem.
Ja na nic innego nie wpadłem po prostu, nie?
też.
No w sumie, ale czarny makaron...
<laughs>
Dobra, teraz ja. Co to jest?
Ja od razu wiem, co to jest.
To jest tasiemiec Pawła.
To jest tasiemiec.
Tasiemiec!
Człowiek tasiemiec, stary. Ludzka stonoga.
Ty. Mmm, a to jest serek. Ej, dobra, ale to jest chyba wiadomo, co to jest. To jest Siren Head po prostu.
Co? Co to jest?
Nie, to nie jest Siren Head.
Nie no, wiem, że to jest Slenderman. Po tych rękach, zobaczcie, jak to wygląda.
Mm. Tak, obstałem też, że to Slenderman.
No, możliwe, no, no, no. Czy to jest Slenderman?
O, noga mu odpadła.
Okej, dobra.
Oh yeah.
Easy, easy.
Teraz zobaczmy, co ja mam. O kurde, dobra.
A tu jest jakiś kielich.
Czosnek?
Co to jest?
To jest krew z mamuta. Pokaż. Dobra, to mamy, tu jest posiłek dla jakiegoś Drakuli chyba, chociaż przeciwko. No, dobra, czy to jest po prostu jakiś Dracula, wampir?
No czosnek, bagietka czosnkowa, człowieku.
Okej. No.
Ale przecież właśnie on nie może tego jeść, więc czemu ma...
Właśnie.
Mhm, mhm.
<laughs>
Samobójca Dracula to jest jeszcze większy horror w horrorze, nie?
Mhm.
Ej, czyli wszyscy po punkcie mamy w tej rundzie.
<laughs> Wszyscy po punkcie, no.
Tak.
Dobra.
Zarąbiście, jesteśmy nieźli.
Lecimy, lecimy dalej. Runda trzecia.
Okej, okej.
Igor, zaczynaj, Igor, zaczynaj.
Dobra. O!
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 <laughs> Ej, patrz, jak to się przykleiło od razu.
Ej, czekaj, on ma jedzenie samo z grilla.
O!
W jakim horrorze jedli grilla?
Grilla?
Ja, o kurde, ja wiem.
Ty już wiesz?
Wiesz? Ja nie mam pojęcia.
Jest jeden horror, gdzie piknik był bardzo ważny.
Okej.
Wyjazd na działkę i cała akcja zaczynała się od właśnie ogniska.
A, Scary Picnic.
Scary... Nie, miałeś nie mówić, stary. Nie, tak naprawdę zabójcza opona, stary.
Scary Picnic, stary, to jest. Okej.
Ej, w ogóle nie czuję, o co wam chodzi. Ja...
A jedz tą kiełbasę, co ty?
No jem, no jem.
Ja jem.
Mm.
No dobra jest?
Zajebiste. Serio, dobro.
To wygląda, jakby po prostu ktoś wziął i się niestrawiony posiłek
To wygląda jak
Ale jak oni zrobili takie coś?
wysrał na talerz.
bobki psa.
Mhm.
Ale to co, wiesz co to jest czy nie?
Nie mam pojęcia. Ja dobra, strzelam, że to jest jakiś, nie wiem.
No cokolwiek.
Mm, Blair Witch Project, nie wiem.
No?
Nie wiem, stary, nie wiem.
Uuu, ale tam nie robili grilla. To Blair Witch Project to jest o takich gościach, że wchodzi ekipa do lasu, kręcą jak agencja tajemnic, dosłownie.
Mhm.
Od tego się wzięła agencja tajemnic, kręcenia z łapy, nie? I z wiedźmą walczą. Znaczy ta wiedźma ich tam zabija.
A co było pierwsze? Moje filmy czy ten film?
Zdecydowanie Blair Witch Project.
No.
To są
Z jakiego to jest roku?
tysiąc dziewięćset jakiś w ogóle ten pierwszy jest, no.
dziewięćdziesiąte lata, no. Dobra, mordo, to wiesz co to jest czy nie?
Nie, no ja mówię...
To jeszcze sobie pomyśl, otwieraj.
Ja znowu? Dobra.
O!
Co to jest?
Wszystko jest zielone. No, mordo, tutaj też mam jakiś kisiel zielony.
Dużo lepiej jest.
Oj, <laughs> kapło troszkę.
Oj. A!
Mmm.
Też wiem już, co to może być.
Mi się to kojarzy z gęsią skórką.
Też dokładnie mi się o tym samym pomyślałem.
Bo tam jest slime, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy coś innego lepszego wymyślę, więc gęsia skórka daję.
Czy to było Blair...
Dobra, Misiu.
Dobra.
<gasps> Danie wieczoru, panowie. To jest trawa.
Co to jest?
To jest świeżo ścięta trawa z patykami.
Czekaj, bo sosu nic ci nie
Mm, to mega smaczne musi być.
O.
No, no, no.
dolali.
I czekaj, weź sobie jeszcze pian pianek trochę. Oj.
Zajebiste, teraz wymieszaj, no.
Dobra, nie, teraz nabijam.
To smakuje jak teraz to jest, to jest grill po prostu tam majówkowy, nie?
Mhm.
No, bez kitu.
Jedzenie z trawą jakimś randomowym sosem.
Mm.
Ej, mega dobre.
Ej, co to jest? Pracuję teraz.
Spróbuję pokaż.
Co to jest?
Ja mam Blair Witch Project, bo zanim mój projekt uległ destrukcji, to właśnie ta wiedźma robiła takie pacynki w lesie. I to były jej znaki, że ona jest w lesie. Poza tym polecam film. Ja myślałem, że to jest Blair Witch Project.
Nie.
Nie?
Żaden z was nie zgadł.
Dobra, powiedz mi, co to jest, co to jest to?
Kiełbasa z pianką.
Dobra, ale z jakiego to jest filmu, no? Z jakiego to jest filmu, bo...
Jaki film?
Jaki z*** nie wiedział.
Czy ktoś w ogóle, czy ktoś w ogóle wie... Dobra, czy, czy wy wiecie w ogóle, co to jest? Z jakiego to jest filmu?
Tak.
Dobra, to z jakiego to jest filmu?
Piątek trzynastego.
Tak, dokładnie, no.
Czemu tam, czemu akurat piątek trzynastego, co tam się działo?
Czekaj, bo cały czas łykam trawę. To jest piątek trzynastego, dlatego że cała scena, odkąd się zaczyna, to jest o ziomeczkach, którzy jadą, którzy jadą na piknik i tam się zaczyna od ogniska.
Mhm.
I on ich wtedy wszystkich maczetą, wiesz, trz, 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 trz.
A.
Ej, serio, co to jest?
No Danio.
No, co to jest?
To jest Zack z Lola.
Pudding pistacjowy.
Kur... mega dobre.
To co to jest?
Obcy.
Eee, kur...
Zielona krew obcego!
Bo ja, ja nigdy jakby nie uznawałem, że Obcy to jest horror, bo dla mnie to jest na tyle niestraszne.
No jak?
To jest film akcji jakiś taki bardziej,
No jak?
Dla mnie to jest film akcji osadzony w
ale...
To jest trzeci pasażer Nostrama.
kosmosie.
A co to było w takim razie to?
Co?
Siren Head.
A, kminiłem, stary.
Siren Head?
Nad, no, kminiłem.
Ja wcześniej mówiłem Siren Head, a czemu? A bo w lesie. Ale Blair Witch Project by tu lepiej pasował.
No tak.
Dobra, zapraszamy do ostatniej rundy. Przed nami ostatnia runda, także panowie, otwierajcie.
Ej, moje jest ciepłe ogólnie.
Dobra.
Czuję, że moje jest ciepłe, no.
Jak to jest ciepłe?
Ernest już robi...
O, no to, otwier no to otwieraj pierwszy.
Dobra. O! Ej, to wygląda mega dobrze. Już mi owalili. Kurna złodzieje. A co jest w tym burgerze w ogóle?
Ale dobre.
O kurde! Ej, to jest serio legitne jedzonko, jest bardzo ciepłe. Dobra, no nie wiem, ja na tych grach ani filmach horrorowych w ogóle nie znam.
O! Ale pomyśl szerzej.
Więc w opór tego nie znam.
Banan, o kurna.
Wiesz, to jest...
Wydaje mi się, że wiem co to jest, ale nie jestem pewny. Dobra, otwieram teraz ja w takim razie.
Ma. Co to jest?
Stary, co to jest? Babeczki z krwią? Nie, to jest jakiś mus. Co to jest? Jesteś... Ale jakie dobre.
Ej, ale ogólnie zobacz, to wygląda jak jakieś oczy w ogóle. To się normalnie wylewa z tego.
O, to się... Patrz, tego się leje.
Mhm, zajebiste.
Ale nie mam pojęcia, z jakiego to jest horroru. Candyman. O!
Ken... Co to jest? Stary, to jest za mało znane, żeby to było z tego po prostu.
Co to w ogóle jest? Mhm.
Okej, no to nie wiem, jakiś Huggy Boogie? Boogie Wuggy?
No jak już miałeś.
Mommy Long Legs.
Ej, ja chyba wiem, co to jest. Ja chyba wiem, co to jest ogólnie, ale nie mogę...
No.
Strzel, dobra, strzel i, po, i ja wtedy powiem.
Nie, to ja ci po, ty powiedz za mnie, ja powiem za ciebie.
Dobra, czy to jest Stranger Things?
Nie, ale w sumie...
Ej, dobre!
No, bo tam były te takie, wiesz, portale jakieś i w ogóle.
Ej. Ja myślę, że to, że wiem, z czego to jest i że to jest po prostu nie to, co powinno być, jakby.
Co?
Okej.
Że to jest fast food, ale chodzi tylko o to, że to jest fast food, a nie rzecz, która powinna być.
Ej, dobra, ja strzelę, to, to, to będzie na pewno źle, ale fajny
Mhm, też mi tak wydaje.
No.
strzał to będzie. Horror SpongeBoba, jest jeden odcinek horroru SpongeBoba, w którym przychodzi ziomek ze spatułką i straszy ich i się okazuje, że to jest zwykły pracownik. Ja mówię, że to jest ze SpongeBoba, z odcinka horrorowego.
Ja mówię, że to jest F N A F.
F N A F? Five Nights, no, możliwe, w sumie park rozrywki tam jest taki ten.
O! Albo clown, że Happy Meal, nie? Że McDonald's, burgery.
Ale, a że It?
Że It, Pennywise.
Że It?
No.
Okej, ale, ale nie, bo to nie jest Happy Meal, to nie jest Happy Meal.
Dobra.
Ej, ja to chciałem zdjąć.
Okej.
Co to jest?
To jest jakaś sałatka, stary. A co to jest dokładnie?
Czemu to jest mega ostre?
To jest egzotyczna sałatka?
A, bo to jest wytarzane w ten, w jakiś chili.
Mhm.
Czy, ale co to jest to?
Mango chyba.
O!
Ostra papryka i liście. Wiem, co to jest.
Mi się to kojarzy z jakimś takim survivalem trochę.
No, bardzo, bardzo, do, bardzo dobrze myślisz.
Tak? Okej.
Jakieś tropiki. To ci podpowiem, że tropiki.
Surf...
Las, lasy deszczowe.
Surfer z Nicei?
Nie, nie, nie. Ale to co mam powiedzieć za ciebie? No nie.
Nie, możecie mi podpowiedzieć. Jedną podpowiedź mi dajcie.
No, stare tropiki. Tak jak Igor mówi, survival. To, to w końcu...
Dobra, ja mówię, że to jest ze SpongeBoba. Odcinek horrorowy
To jest.
Ja mówię no Stranger Things.
SpongeBoba.
A ty? Co to jest za liście w ogóle są?
W liście Jumbo chyba.
Ej, to mi się trochę kojarzy z Igrzyskami Śmierci w ogóle.
Ej, jakie dobre, spróbuj.
Ale to nie horror.
To jest, te liście są chyba najlepsze w tej sałatce.
Mhm.
Niezłe, no.
A jakie pikantne są takie trochę, zajebiste.
Mhm. O kurna, i to jak? Jeszcze mango przegryzasz? Dobra, strzelaj.
Nie mam żadnego pomysłu w ogóle.
Ale pamiętaj, że gry też mogą być chyba, tak? To jest z gry?
Gry też mogą być. Ogólnie ten ktoś jest z gier, z horrorów i ostatnio, ostatni chyba horror, który doszedł na H B O jest o nim.
Ej, czy to jest...
Mhm.
Co? Jeszcze bardziej mi
Mhm.
Ej.
utrudniliście. Nie wiem, no. Serbian Lady.
<laughs>
<laughs> Weźcie, dajcie mi jeszcze podpowiedź jakąś. Już, już bez punktu.
Ma długie włosy. Ma długie włosy.
Co, Samara?
Co? Ej, teraz to już ja sam nie wiem. Ja myślałem, że to jest... Ja myślałem, że to jest The Forest może jakiś, coś takiego.
Ma...
Ja, no ja też myślę, że to The
No.
Nie, ma długie, czarne dredy.
Forest. Ale The Forest...
Jest kosmitą. No teraz to już musicie.
Pre... A, Predator!
Predator?
Tak.
To jest Predatora?
Ty skąd wiesz?
No bo mówiłem, że wiem skąd to jest.
Ale to ja mówię, czy to jest, czy nie.
A, a to dobrze?
Nie.
A co to jest?
A to nie wiem już.
Predator.
No. Dobra, widzowie, ostatnia bonusowa runda.
Nie, poczekaj, ale ja nie wiem, co ja dostałem i nie wiem, co ty dostałeś.
No ja już strzelałem. Stranger Things, a ty masz Happy Meal.
Dobra, to co to jest? Co to jest?
Co to jest?
No, to Stranger Things zaliczę w tym razie.
Ale... No jak no? Jak? To ja powiedziałem Forest, też to się kojarzy z The Forest. A mi...
Dobra, a co to powinno być oryginalnie?
Właśnie, no.
No, to taki motyw strasznego klauna jest ogólnie, nie?
Okej, okej. A to?
It, no.
A to jest Freddy Fazbear.
A...
Jest! Zgadłem!
Czyli masz punkta za to.
A ja zgadłem twojego, bo powiedziałem, że to jest Stranger Things, czyli też mam punkta.
Ale on nie zaliczył Stranger Thingsa.
Powiedział, że zalicza.
Ale ja nie zaliczam.
Zalicza. Nie, nie zalicza, mam punkt.
No to ja nie mam punkta. Widzowie, bonusowa runda. Kto pierwszy odgadnie, co tu będzie, wygrywa grę.
Tak, ale jak ty odgadniesz, to i tak przegrywasz.
O, zajebiście. Podoba mi się to.
Okej, to mi też się podobają te zasady, no.
Panowie, to co? Trzy, cztery.
Cztery. Boom.
Co to jest?
To jest popcorn?
Czemu? To jest popcorn, no.
Mhm, i to zobaczcie, jak jest przyprawiony, to jest pewnie ważne, że on jest przyprawiony.
E, no, czemu do środka?
To jest ogólnie dobre, co nie? To sobie spróbujcie to.
O!
To jest Miętus.
Mhm.
Dobra, panowie, co to jest?
Bo miało być kto pierwszy. Czy ktoś wie w ogóle, co to jest?
Czerwony popcorn? Nie, brąz... To jest ziemia?
Ogólnie po prostu nie potrafiliśmy zrobić popcorn, więc musicie udawać, że to jest słodki popcorn.
A, słodki, okej.
A, ale słodko!
O,
A, okej,
Mm.
o!
okej, no.
Mi to się trochę kojarzy z tym Poppy Playtime, co nie?
Mi też się kojarzy z Poppy Playtime.
Słodkie? Mi też się kojarzy z Poppy Playtime.
Jak to ma być słodkie, to Poppy Playtime, co nie?
Ale popcorn, albo w kinie.
Ale już było Poppy Playtime, stary.
Właśnie.
Mhm.
No to panowie, cukierki, miętusy i popcorn. No ja nie wiem, Paweł, co to jest. Nikt...
Ernest, już powiedziałeś dzisiaj to.
O!
Powiedziałbym nawet, że, że to twój kolega w sumie, patrząc dzisiaj na ciebie.
It.
It?
No.
A, czyli Igor pierwszy. <laughs>
No!
<laughs> Dobra.
Czyli Igor wygrał.
Łatwo.
Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawiajcie komentarze, łapki, a my się żegnamy. Elo!